Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z gry Demiurges. Będziemy kończyć turę. Z tego co pamiętam, to już w zamczysku chyba wszystko kupiliśmy. Co my tu mamy? Szmaragdową czaszkę, której niestety nie możemy kupić, ale blisko jesteśmy właśnie chyba pustki potwora, więc musimy uważać. Dobra, nowa tura, nowe karty i zobaczymy. Może najpierw sobie tu pozbieramy klejnoty, jakieś pieniądze, jaskinia. W jaskini znajdujesz zapomnianą wiedzę, otrzymujesz plus jeden, no to spoko. Już odwiedzone, ok, czyli tu też byliśmy, tu też byliśmy. Więc w sumie zostało nam przejście tutaj. To troszeczkę potrwa, więc sobie pójdziemy do naszego lokum. Masowe spowolnienie, czar, wielka ławica. W sumie nic, brakuje nam pereł. Zwiastun pustki, odrzucenie przyspiesza zagładę o pięć dni. A po co nam to przyspieszenie? Nie wiem. Przyzwij dwadzieścia pięć jednostek i możemy tak zrobić. Damy temu naszemu. No i co? Nowa tura. Jest pustka. Ciekawe, że ta pustka nam nie atakuje w ogóle, wiecie co? Ani nie bierze nam kopalni, ani jakichś tam tartaków, ani nie atakuje nam zamczyska. To jest bardzo ciekawe. Nie żebym narzekał. No ale dziwne. Mamy tutaj potworka, więc nie wiem, czy nam starczy kroków. Wolałbym najpierw karty zobaczyć. Handel. Plus pięć kamienia, wiecie co? My mamy bardzo dużo złota, ale z drugiej strony... Z drugiej strony, powiem wam, nie są nam aż tak potrzebne kamienie, bo mamy ich dużo. Na pewno Królewskie Raptory to jest jedna karta, którą użyjemy. dwanaście mamy. Daję Demiurgowi, Demiurgowi albo Demiurgowi. Jeszcze się nie zdecydowałem, jak to czytać, ale chyba Demiurg to będzie. Plus dwa szczęścia, też dobra sprawa. Przyzwij dwadzieścia pięć jednostek Szork. Brakuje drewna, więc zobaczymy sobie bohatera. Wszystkie już mamy przekształcone, tych chyba nie możemy ulepszać, bo nie mamy tego ulu. Królewski Raptor, mamy troszkę wilków. Dobra, no to nic. Zostaje nam walka. Okej, jest spoko. One dosyć, dosyć mocno idą. Pamiętajmy, że ten nasz raptor musi dużo chodzić. Im więcej chodzi, tym ma więcej e, e, siły. Tak, w ataku. Pięknie. Jedne wilki pokonane. Dobra. E, mamy tą. Też ja myślę, że możemy nią tutaj polecieć. E, zobaczymy, jaką trasę wybiorą. trzydzieści dwa. Ok. Jeszcze nie podejdziemy, więc sobie tu podejdziemy.
No i sobie myślę, że będziemy ich atakować. Ok, dał tu jakiś hałas. Raptorek, więc ja myślę, że raptorka możemy tutaj zaatakować. Oczywiście, że tak. On mu chyba przyspieszył ruch, tak widzę teraz. Niestety. Troszkę oberwaliśmy. Pięknie. Jednym hitem tyle atakujemy. Tu niestety minus taki, że straciliśmy troszeczkę jednostek znowu. Zaraz zobaczymy. siedemnaście jednostek, no to to jest sporo. Ale odkryliśmy nową mapę. Jakoś tak dziwnie ten region tutaj się zrobił. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Ok, tu już jest wszystko. Tak jak mówię, kart nie mamy za bardzo. Ta pustka dosyć mocno chodzi, ten potwór, trzeba przyznać. Sprawdźmy, co tu najpierw mamy. Mamy oddział raptorów, jak najbardziej. Choć zobaczymy. Ogromne ko- kowadło. Może piątkę śmiało możemy kamienia. Zatrudnij wilki, jasne. Czemu by nie? Za pieniądze jak najbardziej. Zatrudnij płaszczki, również za pieniążki, więc to mi pasuje. Dobre karty wylosowało on tym razem, jak na rozpoczęcie tygodnia. Oddział raptorów. No dobra, i tak nie mamy na co to, wiecie co, wydać. Chociaż sobie zwiększymy trochę raptorów. Możemy ulepszyć. Prawie bym go zwolnił. Jakbyśmy go podzielili. Zaraz zobaczymy. Właśnie nie wiem, czy nie warto ich podzielić. Wiecie co? Ja pamiętam, że w Heroesach tak się grało, że się podzielało tą jednostkę na więcej. Dobra, myślę, że możemy Pretoriana. Mamy fajne rzeczy tam u góry. Wszystko jest dosyć wolne. Raptorek. No raptorek musi przede wszystkim pobiegać. Miejmy nadzieję, że nie podejdą. siedemdziesiąt siedem. Ok, sprawdźmy tak. trzydzieści dziewięć. Dobra, najważniejsze, że nie podszedł. Spróbujemy wilkiem. No, muszę wam przyznać rację. Bardzo słabe to jest. Ten jest na szczęście wolny. Spróbujemy go zaatakować. Ładnie, sześćdziesiąt osiem. No to tak w miarę spoko wyszło. Może spróbujemy w ten sposób. Uhuhu. Oddaję, ale na szczęście popatrzcie, mimo że ich jest więcej, to jakoś dużo nie zadali. Tego wilka byśmy zlikwidowali. No i tu już możemy spokojnie Pretoriana. Choć ja nie wiem, czy tym wilkiem damy radę. Pięć zabitych, no trudno. Ale przynajmniej on nam nie oddaje. Może tutaj spróbujemy podfrunąć. Dobra, dwóch zabitych. On się może śmiało skupić na wilkach tak naprawdę.
No co, dwa reptoriany, sześć zelotów. Wilki mnie tak najmniej interesują. Ogar. Moje pytanie, czy mocniejszy jest wilk, czy to jest ogar? Kto jest... Kto, czekajcie, trzy, osiem, trzy, dwa, siedem. Tak, czyli ogar jest mocniejszy. Ok. Dodaję dodatkowe plus jeden każdego dnia. To jest mana chyba. Mistrz dowodzenia, jasne, że tak. Odkryjemy sobie skrzynkę, no i nic więcej nie zrobimy. No za chwilę nas tu ogar pustki zaatakuje. Przetasowanie mamy, dobra. Nie ma problemu. Drewno bierzemy. Czy ja tu, ja tu nie mogę podejść? A co to jest? Kopalnia złota. Aha, kopalnia złota produkuje dwieście pięćdziesiąt każdego dnia. Spoko. Hm. Wiecie co, zastanawiam się bardziej, czy co atakować, a co nie atakować, żebyśmy tu nie zginęli za bardzo. Karty. Zeloty, ok. Dużo nam zelotów zniknęło, więc możemy. szesnaście. Znak nadziei. Las koralowców. Masowa klątwa. No nic więcej nie możemy. Niestety kuleje nam najbardziej drewno. Czy on nas atakuje? Nie wiem, ale jest taka opcja. Ok, czyli musielibyśmy przede wszystkim pozbyć się ogarów. Dobra, jeden został, to spoko. Może tak przejdziemy. Ta jedynka mnie tu najmniej razi. dziewiętnaście. Nie wiem, ile stracimy, ale pewnie dużo. sześć. No dobra. Nie było to najgorzej. Spróbuję go z góry zaatakować. Mam nadzieję, że ten wilk nie dojdzie. No to troszeczkę miałem złą nadzieję. Ale okej. On go machnął za jednym, no to ładnie. No więc tego wilka z tyłu machniemy. No i tu. I dużo nie potraciliśmy. Płaszczka, królewski raptor. Dobrze by było mieć tą płaszczkę na wyższym poziomie. W tym sensie, że zrobić właśnie produkcję tych nie płaszczka, tylko nie pamiętam, jak się nazywa, ale wiadomo, o co chodzi. Ok. Niestety. Co jest ciekawe z tym potworem pustki, że on jak do nas dochodzi, ja się mogę ruszyć? Albo mu zabrakło faktycznie jednego ruchu, albo nie wiem, czemu nas nie zaatakował. Królewskie raptory, dużo tego.
dwanaście. Przyda się jak zawsze. Pustynna chatka. No niestety albo brakuje nam jakiejś perły, albo czegoś. Więc ja zanim sobie z nim powalczymy, to sobie tutaj porobię. Na drodze spotykasz niemego mnicha ubranego w długi płaszcz. Daje ci notatkę z prośbą o doprowadzenie go do najbliższej karczmy. Kiedy mu pomagasz, daje ci jedną ze swoich kart. Jedną, a tak naprawdę daje dwie. By wychodziło. Daje losowe surowce, to można jak najbardziej. Mamy perłę. Stajnie regenerują punkty ruchu. Jest to odwiedzone. Wiecie co? Może go machniemy, żeby mnie tu nie denerwował. Jaskinia wiedzy nie byłaby zła. Szczęście czy jaskinia wiedzy? Może jednak to dowodzenie byśmy lepszy poziom zrobili. dwadzieścia pięć na dwadzieścia osiem. No i koniec. Dobra, nie będziemy się tu, wiecie co, tym przejmować. osiemdziesiąt pięć to nie są jakieś mocne. Z tym, że ja nie wiem, ile oni nam tu zadają, wiesz. Zaraz sprawdzimy. O! Hmm. Tym zelotem się trochę, powiem szczerze, obawiam atakować. Płaszczką na razie też, wiesz, ja tą płaszczkę wy-, wycofam. E, spróbujemy czarami. Kula ognia. Ładnie. No i niech wilczek traci czternaście. No to jak na wilczka nie jest najgorzej. No zelotów dużo zawsze tracą. No ale powiedzmy dziesięć osiem jest to e, e, do przeżycia. Nowa karta, e, Zapomniani niewolnicy. Karta zostanie dodana na wierzch twojego deku. E, dwa, daje dwadzieścia losowych posiadanych przez Demiurga jednostek. Dobrze. Mm. Dobra, drewna nie dostaliśmy. Czołg. Ja za tym działem nie przepadam, ale wypada tu przyjść. Więc lecimy do przodu. E, wiecie co? Przydałaby się tu masówka. E, może wilkiem pójdziemy w dół. E, działko zaatakuje oczywiście. Pięć zabitych nieźle. Trochę źle może. Ja może za szybko, że ten pretorian, ale za dwójkę to powiedzmy sobie szczerze, nie jest jakoś bolesne. Więc tu machniemy. Sprawdzimy tył. Choć pretorian jest zawsze mocny. Widzicie siódemkę, ale na szczęście nie oddaje. Dobra. siedem zelotów, siedem raptorów. Znaczy jeden zelot, siedem raptorów. Jest to spoko opcja. Ok. Następna tura. Znów idzie pełzacz pustki. Ja tu nie mogę sprawdzić, jak on tu wygląda nawet. Sprawdźmy karty. Znak nadziei. Świnka w worku. Daj losowe surowce. Jak najbardziej. Sprawdźmy, co dostaniemy. A nie piszę, co dostaliśmy.
Nie zwróciłem uwagi, wiecie co, co mieliśmy, więc... No dobra, dobra, lecimy dalej. Gdzie jest nasz kochany bohater? Bo go nie mogę złapać. Tu jest. Pomnik Śpiącego Króla dodaje plus jeden w następnej bitwie, ok. Czajnik. Sprawdźmy, co ten czajnik robi tak naprawdę. Daje plus jeden życia, plus jeden ataku dla wszystkich jednostek. Super. No to to się przyda. Kamieni dużo, drewna też. Zobaczymy, jakie karty. Tęczowy miecz daje Demiurgowi plus dwadzieścia. No to to jest coś. Nie wiem, czym to... Tu niby zawsze jedna karta, ale to tak wychodziło, jakby karta zostanie dodana na wierzch twojego deku. Niby twierdzą, niby tak pisze, jakby to miała być jedna karta, no ale wychodzi, że dwóch. Trochę szkoda mi drewna, wiecie co? Ale z drugiej strony przyda się zapomniani niewolnicy, daje dwadzieścia losowych posiadanych przez Demiurga jednostek. Sprawdźmy, co dostaniemy. Okej. Niech będzie. Demon pustki. Niestety już to atakuje. Tu oczywiście byliśmy. Źródło many. Zregenerowaliśmy many trochę. Drewna pozbieraliśmy. Przed kolejną bitwą można się tutaj wyposażyć. Ok, zeloty. Niech jest. No i tyle, jeśli chodzi o strażę. Ok, strażnik. Prowokacja. Tu nie ma problemu, tu możemy sobie pochodzić. Wzmocnimy sobie zelocika. Sprawdźmy tak, trzydzieści dwa, no to nie jest dużo. Liczyłem, że trochę będzie więcej, przyznam szczerze. Tym byśmy zjechali tutaj. Wilka damy tak. Raptorki. Z jednej strony ja może spróbuję... Ciekawe, czy on dojdzie tu. Jak myślicie? Cofniemy się, oczywiście. No i możemy jakiś czar spróbować. dwadzieścia osiem. Dojdzie czy nie dojdzie? Nie doszedł, to dobrze. Mi się wydaje, że my atakując z tyłu, to nam nie powinien oddawać. Źle mi się wydaje, ale pięć zabitych nie ma tragedii. czterdzieści pięć. Trzeba przyznać, że one są dosyć takie mocne. Spróbujemy z góry. dwadzieścia dwa. Ok, czyli on atakuje tylko jeden raz. Oddaje atak, więc warto może tą jednostką, która nam, na którą nam nie zależy atakować. Na przykład tymi wilkami. Ok, pokonani. Mamy kolejny poziom. Zaawansowany magia ognia. Podstawowy szał daje jednostkom dodatkowe ataki w bitwie.
Wezmę medytację, bo ja nie wiem, czy my ją posiadaliśmy. Tak, posiadaliśmy. Możemy mieć na wyższym poziomie, to się przyda. My dużo korzystamy z czarów, więc y, tym bardziej. E, więc sobie polecimy w górę. Musimy pamiętać, że demon tu za nami podąża, ale to... Ostatni nie był mocny, choć pamiętam, jak mi się drugi odcinek, właśnie drugi chyba mi się nie nagrał, co chciałem wypuszczać. No to oczywiście jakimś cudem on nas chyba nie pokonał, ten demon pustki. Czekajcie, zaraz skończę, tylko przeczytamy. Krąg przyzwania przyzywa jednostkę, ale przyspiesza zagładę. Okej. Apostoł krwi. No dobra. Będziemy mieli dwóch demonów pustki, ale będziemy mieli za to apostoła krwi. No okej, mamy. Posiłki przybyły, przybyły. Okej, tylko w którym miejscu? Mam nadzieję, że u Demiurga. Tak jest. A my właśnie wydaje mi się, że właśnie w ten sam sposób skończyliśmy, moi drodzy, że przybyły posiłki i te posiłki nas wykończyły, bo przyspieszyły demona pustki. Okej, wiedzę możemy dać. Handel, pięć kamienia. Wiecie co? Zrobimy to na wszelki wypadek, bo ja i tak pieniędzy mam dużo. Robaki sercowe. Daję Demiurgowi plus dwa wiedzy minus dziesięć. Ataku, no tak średnio. Ulepsza wszystkie jednostki i banda. Hmm. Możemy dostać dwadzieścia pięć szorgów. O, średnio mi się podobały szorgi. Świątynia zmian, no niech będzie. Dostaliśmy lepsze, więc mamy teraz, patrzcie, Ogara. Mamy mantę, apostoł krwi. No tylko, że my nie mamy tak naprawdę tego, co ulepsza. Więc sami tego ulepszyć nie możemy. A co za tym idzie? Za chwilę nam będzie brakować miejsca. No ale dobra, idziemy od Ogara, zaczynamy. sto siedem, dobra. Yy, <clears throat> wilka sobie zostawimy na później. Ja nie wiem, co ta manta ma. Wraca po ataku, powstrzymuje kontratak. O, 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 właśnie, to jest coś, czego potrzebowaliśmy tak naprawdę. I to mi się podoba. Dobra, zwiększyliśmy trochę moc. Czy on umie atakować z daleka? No nie umie. On tu w ogóle jest jakiś taki wyjątkowo słaby. Apostoł krwi. Wychodziłoby, że ten apostoł krwi to już jest ten poziom wyżej. Sprawdźmy, ile jednostek. trzydzieści jeden, no to tak sobie. Ale musimy zaatakować raptorem. Dobra, nie jest źle. Szkoda, że nie umiemy do wilka dojść. No ale dobra. Tu się wycofamy, bo ja coś czuję, że on nam i tak zginie. Tu możemy tego wzmocnić. Użyjemy sobie, mamy pięć many, to kosztuje jeden jeszcze tego wilka. Tak coś czułem, że zeloty oberwą, no ale trudno. Apostoł krwi. Kradnie, ja rozumiem, że on kradnie, tylko że on nie umie tego. Ja myślałem, że on z daleka.
Skradnie życie i wskrzesza się. No ja go na razie damy tarczy, no bo on jak do tego wilka podejdzie, to ten apostoł żadnej pielgrzymki nie zrobi, że tak powiem, więcej. O, perły, dużo pereł mamy. Zatrudnij wilki. No i moi drodzy, to zatrudnij płaszczki. Fajne rzeczy, tylko wiecie, problem jest mały taki. Ja bym to chętnie pozatrudniał, tylko nie mamy gdzie. Możemy dać tu. I pytanie jest takie, czy ja płaszczkę... Tak to wygląda, masz za dużo jednostek. Ok, a czy ja tą jednostkę mogę przenieść w to miejsce? Co się dzieje z tą jednostką, jak jej jest za dużo? Czy ktoś mi jest w stanie powiedzieć? Zwiastun pustki, to nie chcę. No właśnie, co się dzieje z tą jednostką, jakiej mamy za dużo? Nie wiadomo. Dobra. Ja nie wiem, czy kolejny zwiastun pustki. Oczywiście, że tak. Mamy już dwa, zwiastu, dwa zwiastuny pustki atakujące nas. No, więc tak średnio bym powiedział. Kowadło, no musimy zwiększać, ile go możemy. Zatrudnij płaszczkę. Dobra, za stówę to nie jest dużo. Aha. Dobra, czyli nadaremno. Rozumiem. Czyli jak nie mamy możliwości, to nie mamy możliwości, więc nie ma się w co bawić. Zatru- zatrudnij strażnik. Fajnie. Tylko gdzie ja go mam zatrudnić? Skoro ja już nie mam miejsca. Przyzw dwanaście jednostek. Maksymalna ilość dwa. Specjalna. A chyba dostaliśmy. Tu chodzi o to, że chyba mm, dostaliśmy tą kartę. Dobra, idziemy na Ogara. No przede wszystkim tego Ogara musimy machnąć. Resztę pomyślimy. Ale wiecie co? Ja wam powiem tak. Zużyjemy sobie te wilki. Zużyjemy, w sensie no poświęcimy je niestety. Ok, siedemdziesiąt sześć jednostek. Dobrze, tu nas atakują. Tego ogara gdzieś damy w to miejsce. Zelota tu spróbujemy wzmocnić nasze jednostki. No sprawdźmy. pięćdziesiąt pięć. Tylko ja się boję, że ten raptorek nam może być cały czas atakowany, ale jeżeli tak podejdziemy, nam przede wszystkim jest potrzebna budowla, że możemy te manty robić. Ok, wilki już nie żyją.
Stety lub niestety. Zelotów trzech, okej, trzech nie jest dużo. Hmm. Ja sobie tego gara wycofam. Spróbujemy. sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem i siedem. Dobra, nie jest gorzej. <clears throat> Ja tego apostoła wiem, że nie używam. Tylko że ja pamiętam go z ostatniej walki. No to jest, powiedzmy szczerze, dosyć słaby. Karcioszki. Co mamy? Nic nie takiego. Okej. Zaatakował. No już to wygląda troszkę gorzej niestety. Sprawdźmy. Raptorek. Okej. Nieźle. Ogar. Niech dobije. Nie dobił. Strasznie jakby przyspieszenie weszło. Nie wiem, czy to widzicie. Spróbujemy zeloty, ale to mogę żałować. Tak, żałuję. Spróbujemy tego. Manta na szczęście wraca. Straciliśmy zelotów, moi drodzy. Sprawdzimy jeszcze tego apostoła. Jakoś przyspieszyłem dziwnie grę. Tylko nie wiem w jaki sposób, moi drodzy. Jak ja to mogłem przyspieszyć? Nie wiem. Czy on mi tą mantę zabrał? Mam wrażenie. E, czekajcie. Dobra, wilkami nie dojdziemy. I okej. Dobra. Nie wiem, co się stało, że było takie przyspieszenie. Dobra sprawa by było mieć takie przyspieszenie ogólnie. Bo to faktycznie one wolno chodzą. Dobra, zatrudnij wilki. Zatrudnimy sobie szesnaście wilków, ale my ich nie możemy ulepszyć. I to jest ten minus. Jaskinia wiedzy, proszę bardzo. Aha, i już koniec z rzeczami. Dobra. Drewna pozbieramy. Kamieni mamy dużo. I kolejny demon pustki atakuje. Coś czuję, że już długo <laughs> możemy się, wiecie co, nie wytrzymać. Fajne jest to, że wiecie co, nie musimy wracać do zamku. Dostaliśmy zatrudnij pretorian. Może się przydać. Jak wyglądamy? My tu mamy tak, mamy wilki. Szkoda, że ja nie mogę tych wilków ulepszyć, nie? Niby fajna sprawa, że to ulepszyliśmy wszystko, ale z drugiej strony wiecie, nic więcej nie możemy zrobić. Zatrudnij królewskie raptory, to się przyda. My tych raptorków już mamy wyjątkowo mało. osiemdziesiąt. Znak nadziei. Okej, dajmy to.
Tajemnicza roślina daje Demiurgowi plus pięć pięć, czy bandaż orgów. Wiecie co? Wiedza by nam się bardziej przydała, ale ja potrzebuję chyba jednostki. Zaraz się okaże, że mamy full, bo nie zwróciłem uwagi. Nie, na szczęście nie. Na razie trzeba tak. Będę musiał poświęcić ogary, żeby później wilki robić. No i te manty też bym musiał. No i tak średnio to wygląda. Dobra, aha, jeszcze kamień mamy. Demon pustki jeden tu, drugi tam. A więc robi się wesoło, moi drodzy. Co to mamy za karty? Chatka, chatka, świnia w worku. Daj losowe surowce, dobra. Mieli, będziemy mieli jeden jedenaście? Chyba złoto dostaliśmy. Tak mi się wydaje. Dobra, gdzie jest nasza postać? Tu jest kamień, oczywiście pretorianie. Przede wszystkim działko. Dobra, pójdziemy ogarami do przodu. Całe szczęście. Dobrze, że wyliczyłem, że nie doszedł. I tak, musimy machnąć to działko. Ach! Wycie. Zmniejsza inicjatywę. A, to w ten sposób się jednostką. Dobra, to już wiem, o co chodzi. Dobra, to może on też ma. Nie, ten nie ma w ogóle. A w ten sposób to działa, okej. Ja trochę zawaliłem jedną rzecz. Ten też nie ma magii. Hmm. To działko będzie dosyć, no niestety, bolesne. Dobra, nie wiem czemu mi przeskoczyło wcześniej. Musimy ogara machnąć. Dobra, czterdzieści. Och, stracimy naszą największą jednostkę. Dobrze, że oni nie, nie kontratakują. No nic, moi drodzy. Będzie już ciężko cokolwiek zrobić. O, szesnaście, no. Niech będzie w ten sposób. No bałem się, że ten Pretorian dosyć dużo ma, jeśli chodzi o manę. osiem zabitych, oho, ho. Chyba podobnie zginiemy jak w odcinku, który mi się nie nagrał. Może tak. No chyba nic nie zrobimy. Ja już to tak, wiecie, atakuję, że atakuję. A jeszcze za nami jest kolejny demon pustki. Dobra, tego już, ten już nie żyje. Ten już bliski też. Zabieramy cztery. No on siedem zabiera, więc jest trochę mocniej.
No chcąc nie chcąc, ten wilk ma za dużo, sto dziewięć. Może jeszcze byśmy tego Pretoriana machnęli. Ale zresztą już nie ma szans. Okej. Okay. Prawdę mówiąc, łatwo tutaj przegrać, <laughs> jak się tak za mocno te jednostki potraci. Choć w sumie, szczerze, może nie. Chciałem powiedzieć, że może byśmy i dali radę, uciekając i magią. Tylko tej magii też już nie mamy many za dużo. Dobrze, moi drodzy, przegrywamy. Ja nie mam kolejnej jednostki, więc raczej tu nic nie zrobimy. Więc będą atakować zamek. Przegrałeś, spróbuj jeszcze raz, w końcu na pewno się uda lód. Dobrze, moi drodzy, jest to wczesny dostęp, więc poczekamy sobie na pełną wersję gry. Będą z tego trzy odcinki wczesnego dostępu, a jak wyjdzie pełna, to sobie ogramy jeszcze raz, może jakieś takie fabularne rzeczy. Więc moi drodzy, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.